Doskonała potrawka z soczystym kurczakiem i dużą ilością warzyw. Smakuje i dużym, i małym. Dzięki kukurydzy ma lekko słodkawy smak, ale przełamuje go sos jogurtowy z podduszonym porem. Wystarczy podać ją z ryżem i mam gotowy, pyszny obiad. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na talerz pokus kropka t v. Pora kroję w cienkie piórka i przesmażam go przez kilka minut na rozgrzanej oliwie. Pierś kurczaka kroję w kostkę. Przyprawiam ją granulowanym czosnkiem i solą. Przesmażonego pora dzielę na pół i przekładam do dwóch miseczek. Na patelni rozgrzewam niedużą ilość oliwy i smażę kurczaka. W tym czasie brokuł dzielę na różyczki, a paprykę kroję na mniejsze kawałki. Do garnka do gotowania na parze wrzucam paprykę. Gotuję ją dwie trzy minuty i dodaję różyczki brokuła. Warzywa gotuję jeszcze przez trzy minuty. Do jednej z miseczek z porem dodaję jogurt naturalny i blenduję. Na patelnię do kurczaka dodaję ugotowane na parze warzywa, kukurydzę razem z zalewą, przesmażonego pora i mieszam. Na koniec dodaję sos jogurtowy, solę do smaku, mieszam i gotowe. Po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na talerz pokus kropka t v.